Jan Kochanowski, Odprawa posłów greckich. Dzisiaj tematem będzie problematyka. Celowo używam słowa temat, ponieważ nas słowo problematyka czasami odstrasza, czasami powoduje, że mamy ciarki na plecach i nie wiemy, z czym to jeść, jak to ugryźć. Pamiętajcie, problematyka to jest właśnie ten główny temat, to główne zagadnienie, które wyłania się z tekstu, a ma się wyłonić dzięki temu, że będziemy potrafili ten tekst zinterpretować i będziemy też mieli, szczególnie w przypadku odprawy posłów greckich, taką wiedzę o tym, co kryło się w świecie Kochanowskiego jako inspiracja do napisania akurat takiego tekstu o takim wydźwięku. Zobaczmy zatem. Tą problematyką, czyli tym głównym tematem był konflikt interesów. Konflikt interesów, który, jak się być może domyślacie, dotyczył dwóch przede wszystkim postaci. Z jednej strony mamy tutaj postać Aleksandra, a więc tego, który dbał przede wszystkim o swój interes, o swoje dobro, o szczęście z Heleną, o to, żeby też Helena po prostu pozostała w Troi. Z drugiej jednak strony, czy też na drugiej szali takiej wagi postawione zostały kwestie związane z państwem, z dobrem ojczyzny i to dobro państwa oczywiście jest reprezentowane przez Antenora. I gdybyście teraz na chwilę zatrzymali film, prawda, i zastanowili się nad tym, która opcja wygrywa w tej, jako to zagadnienie najważniejsze, czy też może inaczej, jakie ma być przesłanie końcowe tego utworu, to gdybyście się tak zastanowili, to pewnie, i to będzie słuszne skojarzenie, bliżej będzie Wam do stwierdzenia, że to dobro państwa jest właśnie tym, które powinno być stawiane na pierwszym miejscu. Nie bez powodu.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.